W tym odcinku pokażemy miasto Santa Clara, słynące z mauzoleum Che Guevary oraz bitwy, która przesądziła o zwycięstwie rewolucji. Nie jest to szczególnie turystyczne miejsce, dzięki czemu bardziej poczuć tu można kubańską codzienność. Dostaliśmy do Santa Clary i zatrzymaliśmy się w takim przydrożnym barze, do którego przychodzą Kubańczycy. Jedzenie jest tutaj całkiem dobre. Jedliśmy sandwicha z serem i z szynką i dali pomidora, nawet sałatę, więc pełen luksus. I pierwszy raz na Kubie frytki. Możemy polecić Bar Golazo. Niedaleko stacji głównej autobusowej Via Sur w Santa Clara. Zapłaciliśmy, mają frytki, co się pierwszy raz nam udało się zobaczyć na Kubie. I zapłaciliśmy 1100 pesos, czyli bardzo mało w porównaniu do innych miejsc. Tutaj ulica główna w Santa Clara. Gracias. To chyba jakiś urząd propagandy. Propaganda Villa Clara. Jesteśmy teraz na Plaza de la Revolución w Santa Clara. Tu to ten wielki plac to jest Plac Rewolucji. Taki podobny jak w Hawanie, tylko trochę mniejszy. I tutaj góruje nad nim wielki monument Che Guevary. Tutaj znajduje się też mauzoleum w tym miejscu, gdzie znajdują się jego szczątki. Jego ciało zostało sprowadzone w latach 90. z Boliwii, gdzie został on zamordowany przez CIA. I tutaj do zwycięstwa aż po kres. Akurat jak przyszliśmy, okazało się, że nie ma prądu. Pytałem się, co się zdarza. Nie, dawno temu w sensie to się zdarzyło ostatni raz. Teraz akurat jak przyjechaliśmy i chcemy zobaczyć to muzeum poświęcone Che Guevarze, nie ma prądu. <laughs> O, można zobaczyć tutaj. Tutaj jest list do Fidela, który napisał Che Guevara. Ostatni list do Fidela, który napisał. To jego pomnik. Byliśmy zobaczyć memoriał Che Guevary, gdzie znajdują się jego szczątki oraz muzeum jemu poświęcone. Nie można było tam zrobić za bardzo zdjęć. Sprawdzali przy wejściu i tak dalej. Ale tutaj jest jeszcze mauzoleum upamiętniające tych, którzy polegli tutaj w walkach o wyzwolenie Santa Clary. To są też słynne walki, które zakończyły się zwycięstwem rewolucjonistów, tutaj pod przywództwem Che Guevary.
Czyli to są ci, którzy tutaj polegli w tych walkach. No i zostali tutaj pochowani. Albo po prostu ci, którzy uczestniczyli, przeżyli te walki, ale zostali później jakby pochowani. Tutaj też wieczny ogień zapalony przez Fidela. To muzeum i mauzoleum znajdują się tam. No, pod pomnikiem Che Guevary. Fajne miejsce. W środku tak w tym znajdują się szczątki właśnie między innymi Che Guevary oraz innych kilkudziesięciu wojowników, guerrilleros, powstańców, którzy walczyli w Boliwii, którzy tam zginęli. Bardzo takie ładne miejsce. Wchodzi się w ogóle taki dziwny zapach kwiatów. Się okazuje, że tam są takie świeże kwiaty, ale takie ładne, jakieś takie lilie czy coś, bardzo ładne. No, fajne miejsce. A teraz idziemy dalej, żeby do centrum Santa Clary się dostać. Casa Particular Santa Clara. Wygląda całkiem fajnie. Z takim patio. Idziemy teraz na eksplorację miasta. Tak wygląda właśnie jedna z głównych ulic Santa Clara. A tutaj znajduje się wersja Santa Clara Bodeguita del Medio. To samo miejsce Bodeguita del Medio znajduje się w Hawanie. Z tym, że w tym <laughs> miejscu nie był Hemingway. Ceny mojito nie są takie wysokie jak w Hawanie i nie ma tutaj tłumów turystów. Tak to wygląda. A tutaj główny park Santa Clary, Parque Vidal. So Rita, what are your first feelings about this city, Santa Clara?
It's a lot of history.
And about, yes, yes, big mausoleum, yeah.
And Che is like a god here.
And about the city itself, what do you think?
It's calm. Like Cienfuegos.
Yes, calmer than Havana, of course. But I think there's less poverty and it's better organized.
Yeah.
There is like streets at least which are well like preserved, I think. I don't know, that are my feelings.
A to jest słynny spychacz, którego podczas bitwy o Santa Clara użył Che Guevara, żeby wykoleić pociąg pancerny, który jakby transportował oddziały Batisty w roku 1958 w grudniu. Była tutaj bitwa, udało się ją wygrać partyzantom pod dowództwem Che Guevary i był to jakby taki, powiedzmy, ostatni krok do zwycięstwa rewolucji kubańskiej, bo później jakby te oddziały Batisty poddały się, droga na Hawanę była otwarta, a to właśnie dzięki temu zwycięstwu i dzięki temu spychaczowi, który sam Che Guevara prowadził, żeby wykoleić pociąg. Niesamowite. To jest jeszcze muzeum i chciałem je odwiedzić, je zobaczyć. Mamy to troszeczkę pecha, bo się okazało, że jest muzeum renowacji i zamykają je o 12. Teraz jest 15. Według normalnego rozkładu otwarcia jest do 17, więc przyszliśmy tutaj z myślą, żeby odwiedzić to muzeum, ale jest zamknięte. Ale był tutaj taki miły pan, który nam opowiedział historię tego buldożera, który brał udział w tych akcjach. Te monumenty tutaj też mają swoje znaczenie. Tutaj na przykład ten monument, który stoi przed tym pociągiem, symbolizuje to, że został ten tren zatrzymany przez tych rewolucjonistów. Tutaj te elementy symbolizują ostrzał tego pociągu, jakby wystrzał, który symbolizuje radość i zwycięstwo po tej bitwie.
Todo también.
Tak, jest zamknięte, ale jest tutaj pan, który ochrania i który nam powiedział wszystko. Wszystko oczywiście za małą tutaj opłatą, która no jakby nie chciał nic, ale my mu tak daliśmy, bo na Kubie ci był bardzo entuzjastycznie, nie?
Było bardzo
Nastawiony. Mówiłem na Kubie, że w muzeach po prostu ludzie zarabiają bardzo mało w muzeach i że jakby jak się odwiedza te miejsca, to warto tym ludziom, którzy tam nas wpuszczają i tak dalej.
Jest gratis entrada aquí, no nada.
Tak, to i tak jest za darmo, nie? Ale ci ludzie, którzy pracują w tych muzeach, zarabiają bardzo mało, więc zawsze warto 100-200 peso zostawić. Dla nich to jest naprawdę bardzo dużo, bardzo zawsze się cieszą. To jest muzeum i kafeteria Revolución. Niedaleko monumentu upamiętniającego zdobycie pociągu pancernego znajduje się ciekawa kawiarnia, będąca jednocześnie prywatnym muzeum. Można tu znaleźć wiele oryginalnych eksponatów związanych z rewolucją kubańską i wypić kawę w dobrej cenie.
A to jest Cafe Revolucion z rumem. Rita ma cappuccino z mlekiem.
Nuda, ale ja tak jestem.
Ale pierwszy raz na Kubie chyba mamy cappuccino.
Cappuccino prawdziwe z mlekiem.
Z mlekiem. Tak, tutaj też jest mleko, miód, rum. Smaczne, bardzo smaczne. Niedaleko tego monumentu z tym pociągiem opancerzonym znajduje się posąg Che Guevary z dzieckiem. Ten pomnik jest pełny symboliki. Na przykład tutaj jest grupa ludzi, która oznacza tych rebeliantów, którzy walczyli tam pod dowództwem Che Guevary. Dziecko, które oznacza nowe życie, przyszłość i tak dalej. Tutaj wschód i zachód słońca na przykład. Dużo jest takich pomników, tutaj pan nam opowiadał. One, każda z nich coś oznacza. Tutaj na dole nawet widać takie małe. Tutaj jakby oznaczające walkę w górach, gdzie trzeba było, wszyscy musieli się wspinać. Dużo jest takiej symboliki. Oczywiście Che Guevara z cygaro w dłoni. A tutaj Komitet Prowincjalny Partii Komunistycznej Partii Kuby. Nie wiem, mi się podoba to miasto. Względu na to jest to, że jest takie, powiedzmy, nie bardzo turystyczne. Można takie poznać w sumie życie takie Kubańczyków. Nie takie dla turystów, tylko takie, powiedzmy, normalne, nie? Co ty tam myślisz? Ceny są chyba o połowę mniejsze niż w Hawanie. <laughs> Jedzenie jest dobre nawet. I tutaj, nie wiem, też mi się wydaje, że jest zadbane, powiedzmy, że jest to bardziej takie nowoczesne miasto. Nie jest takie, powiedzmy, oldschoolowe jak Trinidad, ale ma to swoje plusy. Bo, nie wiem, ładnie tutaj wygląda, ulice zadbane, mało się widzi, mniej się widzi może takiej biedy i tak dalej. Według mnie fajne miasto. Takie do życia. Też z tego, co czytałem, znajduje się tutaj po Hawanie najważniejszy uniwersytet na Kubie. Z tego względu jest to miasto takie trochę, można powiedzieć, studenckie, że jest tutaj dużo barów i tak dalej. Też może sobie wieczorem gdzieś wejdziemy. <laughs> I tak wygląda jedna z takich pobocznych ulic. No, takie jak na standardy kubańskie, do których się przyzwyczailiśmy. Całkiem fajnie, całkiem dobrze.
Dwie osoby już nam poleciły jeszcze takie miejsce w pobliżu tych monumentów Che z dzieckiem oraz tego monumentu historycznego z tym buldożerem. Jest to Loma del Capiro, to jest taki wzgórze, które góruje nad Santa Clarą i ładne wyniki, ładne <laughs> wyniki. O, tu widzimy kury. Rozpościerają się stamtąd ładne widoki na całe miasto i dlatego idziemy się tam przejść. Idziemy w takich, powiedzmy, obrzeżach Santa Clary, tutaj takie bardziej wiejskie życie, ale naprawdę ładnie. Podoba mi się tutaj. Widać, że w to miejsce też wybierają się zwykli Kubańczycy, nie tylko turyści. W sumie wielu turystów to nie ma, więc tylko Kubańczycy wybierają się w to miejsce, zapuszczają się w takie obrzeża.
Tylko Kubańczycy.
Znaczy, my jesteśmy jednymi z nich, Kubańczycy. No nie ładnie tutaj. Tak wygląda widok. Panorama Santa Clary. Tu widzimy boisko chyba do gry w baseball. Czubki gór. I tutaj widzę, bawią się Kubańczycy. I tańczą salsę. Chyba pierwszy raz widzimy coś takiego. I oczywiście Che Guevara. Co, było trudno tutaj przyjść? Że wejść.
Jestem bailando.
Jestem bailando. Ładnie tutaj, ładne miejsce. Tu są te charakterystyczne wieże ciśnień. Tutaj widać jedną. To jest kolejna, to jest kolejna. Kierowca powiedział nam, że są one jakby radziecka technologia. I wieże ciśnień właśnie znajdują się na całej Kubie, takie charakterystyczne. Wyglądają jak takie spotki, dosłownie jakieś takie kosmiczne. Czekamy na zachód słońca. Coraz więcej młodych osób tutaj przychodzi. Nie wiem, czy to była prawda, ale przed chwilą przyszedł tutaj pan, który zaczął nam Nam się pytać, skąd jesteśmy i tak dalej. Powiedziałeś mi, że Ryta jest z Libanu, ja jestem z Polski.
O, Polska! O!
On mówi, z Polski? Mieszkałem 8 lat i studiowałem w Republice Czeskiej, w Ostrawie. I mówił parę tam słów po czesku i naprawdę, no, niesamowite. Mówił, że ma przyjaciół w Polsce i tak dalej. I mówił, że pracuje w fabryce cygar i chce nam przynieść parę cygar, żebyśmy mogli sobie wziąć do Polski.
Zobaczcie.
Zobaczymy, jak one wyglądają, czy są oryginalne, bo dzisiaj byliśmy w tym sklepie, gdzie można je kupić, oryginalne. Za jedno cygaro Cohiba chcieli 25 chyba...
20-25 euro.
20-25 euro lub dolarów. Za Monte Cristo 15 chyba. Za jedną sztukę, za jedną sztukę cygara.
Más, 20.
Czy 20 nawet.
Cristo 20.
Tak, a jak się kupi więcej, to mogli nam obniżyć no do 15, więc za jedno cygaro 20 dolarów bardzo dużo.
Ja się jmenuji Konstantino. Jsem studoval na České republice na Univerzitě Poruba. Jsem byl tam 8 let. Potom jsem přijel tady a začínat práci na závod Douniky. U můj otec. Můj otec on mrtvý. A teď jsem dyrektor na závod Douniky.
To bueno. Że pan chciał nam tutaj sprzedać 10 cygar w dobrej cenie, chyba 20 euro, nie?
On pracuje.
Bo on tam pracuje i ma za darmo, ale to jest ściema ogólnie, bo ogólnie na Kubie jest tak, że ludzie wciskają takie te nieoficjalne cygara, że oni niby mają dostęp, że są takie tanie i tak dalej. Ale to jest taki pic na wodę i w sumie nie kupuje się takich cygar. Ale że on przyszedł, porozmawiał nam i tak dalej z nami, to kupiliśmy takie jedno cygaro za 200 pesos, czyli w sumie taki 1 euro z kawałkiem. Wiadomo, to jest fałszywka i tak dalej, ale wygląda jak cygaro i tak tego nie będziemy palić, więc jak już przyszedł, to tutaj <laughs> kupiliśmy jedno, żeby go jakby udobruchać. Ale trudno, no. Na przyszłość tak chcemy kupić takie, powiedzmy, oryginalne. A teraz tak chociaż, żeby mieć coś, jakiś suwenir.
To są rzeczywiste konie.
Hola!
Wcześnie rano, znowu, ale wyruszamy dalej. Tym razem na północ, do miasta turystycznego już bardziej, Varadero. Zobaczymy, jak tam wygląda życie.
Opuszczamy Santa Clarę i ruszamy do najpopularniejszego kubańskiego kurortu, czyli Varadero, by zobaczyć zupełnie inną Kubę. Miejsce to to jednak nie tylko piękne plaże i kryje ono w sobie kilka tajemnic, które pokażemy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.